No dzień dobry, zaczynamy nowego vlogmasa, my się od rana pakujemy, ogarniamy życie właśnie pod wyjazd, żeby odhaczyć pewne tematy, których już potem nie będziemy w stanie ruszyć, dlatego że wrócimy w piątek wieczorem. No a 23 wiele miejsc już ma wolne, także staramy się ogarnąć jak najwięcej. Zacznę, słuchajcie, od kolejnego rozdania. Dzisiaj chciałabym, żeby do jednej osoby poszedł kocyk, do jednej otulacz. Dajcie znać, który produkt wolicie. Nie wiem, dla kogo ma ten produkt być. W jutrzejszym vlogmasie dam znać, do kogo leci który produkt. Ja tu od rana pakuję torbę i właśnie zapakowałam sobie nasz beżowy kocyk. Tak wygląda ten kocyk, tutaj jest przepiękna metka i jestem z niego tak zadowolona. Zacznijmy znowu od otworzenia dzisiejszego okienka w kalendarzu adwentowym, dlatego że <laughs> im później będę chciała to zrobić, tym mniejsza szansa, że będziemy o tym pamiętać, no bo im bliżej wyjazdu, tym... To nie dzisiaj tak gada. Od rana po prostu buzia mu się nie zamyka. O, tata wrócił. Okienko 19. Wielkimi krokami zbliżamy się do Wigilii. Tylko ty nie spadnij. Kombinatorze. Tak kombinuję. Hejka. Nie mogę się skupić. Bo się denerwuję, że spadniesz. No ładnie tyłem, super. Balsam do ciała o zapachu Singapur. Fifa Rafa. Zdecydowanie najbardziej lubię te okienka świeczkowe, zapachowe i tak dalej, ale to też jest zawsze fajne, to się zawsze przydaje. Ej, ktoś mi tu podkrada aparat!
Rosół. I chyba powoli się zbieramy, co?
Tutaj... Nie no, to znaczy tak, ale no muszę tutaj uporządkować, bo ja nie jestem w stanie wyjechać z bałaganem.
Weź twoją czapę.
Witamy! <laughs> Udało się dojechać, jest godzina 19:30 i Toni praktycznie całą trasę spał, więc idziemy do galerii, bo mamy kilka rzeczy do załatwienia, a dzięki temu też chłopaki się zmęczą i jak dojedziemy do hotelu, to miejmy nadzieję, że ta wieczorna rutynka pójdzie całkiem sprawnie.
Dotarliśmy. Chłopaki się zmęczą.
Także dzisiaj mamy totalnie dzień poprzestawiany, zupełnie jest inaczej, ale ja się cieszę, że ta trasa poszła w miarę, chociaż bardzo długo jechaliśmy, znaczy bardzo długo.
No, ale tragicznie się jechało.
Jechaliśmy długo, dlatego że było zwężenie jakiejś trasy i tragedia, był taki korek. Na razie Alilo się super sprawdza. 30 minut normalnie zabawy tą grzechotką, potem oczywiście się znudziła, ale ja jestem bardzo zadowolona. Oczywiście jak na pierwsze wrażenie. Wypowiem się w jakimś dłuższym czasie używania.
Halo!
Pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo pozytywne.
I woke up this morning.
Co masz, Leosiek?
Nowego ninja.
Ja mam nowego ninja.
Masz nowego ninja? Czadowo.
Ale mam puszyste włosy teraz po tej.
Masz bardzo puszyste.
No takie aż się
Przeprostowane, mam wrażenie, że suszarką są przesuszone jakby. Wiesz, o co chodzi? A wziąłeś ten olejek?
wziąłem.
Już mi ukradł olejek.
No powiedziałeś, że mam siano, to co?
Też prawda.
A i później będziemy mogli na jedzonko z chłopakami, co?
Idź pierwszy.
To też.
No coś musimy zjeść na pewno. A to są pierogi akurat.
O!
Pierogi. Ale za dużo jemy pierogów. Zjedzmy coś innego.
Dużo? Nie ma czegoś takiego jak za dużo pierogów w grudniu.
Błagam cię. Zostawmy sobie to na, wiesz, na Wigilię i święta typowo już.
No ale to co, mam wtedy zjeść milion pierogów po prostu jednego dnia? Czy lepiej sobie dozować, na przykład po 12 pierogów dziennie?
No nie, nie. Nie, ja po prostu lubię zawsze zjeść coś, czego nie mamy, wiesz. Coś, czego nie mamy w Chojnicach. <laughs> Co to za wspomaganie? Filip na święta zażyczył sobie ciuchy. <laughs>
Co?
Taki jesteś mało wymagający.
Nie no, chciałem ogólnie mieć świetlny, ale...
<laughs> I to nie jest żart. Słuchajcie, żeby nie było, to nie jest żart. On chciał miecz świetlny. Problem w tym, że ja sobie wyobrażałam, że taki miecz świetlny to tak 300 zł, 200 zł, coś takiego. A okazuje się, że miecze świetlne kosztują po 1000 w górę.
Co?
Więcej?
Troszkę więcej. Zero?
The fuck? W nami jest jeszcze dużo niespodzianek, nie? I ja ci chciałam zrobić niespodziankę, ale tak sobie pomyślałam, że wolę cię zapytać. Chciałam ci kupić fajny szlafrok, bo ten, co masz, to mi się tak totalnie nie podoba.
No.
I pomyślałam sobie, że to może być taki dodatek na święta.
A nie mogę z The Slings?
<laughs> Ten biały?
No.
No możesz, tak, oczywiście. Jeśli nie masz takiej potrzeby, to nie musimy go kupować. Ale pomyślałam sobie, że no możemy, no ale to noś wtedy ten biały, a ty nosisz czarny cały czas.
Ale możemy mieć takie same wtedy. Ale...
Ja nie lubię tego w paski.
Okej, no dobra, bo to są ładne.
A tu, wiesz co, są ładne, znaczy inaczej. Ogólnie na stronie jest grafitowy, tu nie ma, więc nie wiem, czy taki beżowy cię satysfakcjonuje, ale w Intimissimi też widziałam, że są takie ciemne.
Ja bym chyba wolał czarny.
Czarny? To może poszukamy online dzisiaj i najwyżej jutro gdzieś złapiemy.
No.
Tak? Pytanie, czy możemy wejść do Sephory, zobaczyć, czy jest taki balsam do ust dla Agnieszki?
Outside my window, where children lighting up the Christmas tree, and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend, just you and me.
Jeden.
<laughs> Nieczynne było. Znaczy, czynne, ale ciastko i herbata.
Zamknięta kuchnia.
No, zamknij.
To będzie vlog z windy.
<laughs>
<laughs>
Cześć!
Cześć, gościu. Idziemy am am.
Am, am.
Bo to jest jakaś italiańska też.
Ja lubię Max Burgers. Dla mnie jest okej.
To co?
Dla mnie okej.
Dobra. Czyli robimy przebiteczkę.
Ten jest chyba najzdrowszy ze wszystkich.
Ktoś tu się schował. Ciekawe, gdzie jest Leo. Leo! <laughs> Gazetkę wyciągnąłem twoją.
Nie widzę ją.
Ola wiedziała, ale ja nie wiedziałem, że z dzieciakami
Nie, wiedziałeś, tylko po prostu ja wiem, że chciałeś bardzo.
wyparłem to.
Bo Filip bardzo chciał do Zary pójść, a ja mówię do niego: Filip, zakupy ciuchowe z dzieciakami z dwójką, no way, zamów sobie online, pomierzysz na spokojnie w domu. A Filip bardzo chciał i ja się nie dziwię, dlatego też się zgodziłam, no ale wiedziałam, z czym to się wiąże. Zmęczenie jest, nie?
I tak dwie rzeczy muszę w sumie online zamówić.
No ale przynajmniej coś masz.
Ale jest ciężko ogólnie z dzieciakami na ciuchowe zakupy, nie? Bo tak to jeszcze do ogarnięcia,
Nie, tak to spoko. Ciuchowe, mierzenie, mierzenie.
Zimny.
Soczek jest zimny? Ale to źle?
ale o Jezu, ale ostre.
To dobrze.
No dobrze.
Jakie rarytaski tutaj.
No, luksus, zdrowie, szaleństwo.
Dzisiaj zdrowe żarcie, Leo.
Leo, frytki nie są gorące.
No, frytki i w ogóle są super, takie mega cienkie.
Suwaj. Szamaj. Robimy taste test
Max Burgera.
rywala.
No właśnie, bo to jest rywala.
Fantastycznie! Przed snem przeczytamy sobie, co? Ogólnie smakuje jak taki domowy, ale zdrowy, ale wolę McDonaldowego. Wiesz co, ser się za mało ciągnie. Taki jest sztywny.
Aha. To mi na przykład pierwszy kęs to nawet bardziej chyba smakuje niż McDonald's.
I się rozpada.
Olcia ma rację z tym serem.
Jeśli... Powiedz ty. Jeśli lubicie camembert.
W sensie?
Jeśli ktoś lubi nie camembert, tylko oscypek, to to smakuje jak oscypek.
A, no ja nie lubię oscypków. Ale jest okej.
Ale się rozpada.
Właśnie to jest to. Ola mówi, że chce dokupić dolewkę picia, bo jest najlepszy lód, a mnie wkurza, że jest tyle lodu.
Idziemy już do hotelu. To jest nasz czas, tak. To już trzeba się zawijać. Pan powiedział, że mamy ładny widok. Zgadnij na co. Chodź do okna. Zgadnij, na co mamy widok. Zobacz. Co widzisz?
No zegar.
Zegar, twój ulubiony zegar. Słuchajcie, weszłam dzisiaj na Booking w momencie, w którym wyjeżdżaliśmy z Chojnic. Filip mówi do mnie, a gdzie śpimy? Jeszcze nie wiem. <laughs> Także weszłam na Booking i tak nam się dobrze ten hotel kojarzy, dlatego że byliśmy tu rok temu, kiedy miałam sesję zdjęciową z apartem, więc bardzo, bardzo dobrze nam się kojarzy ten hotel i postanowiliśmy tutaj wrócić. A dodatkowo pan na recepcji był tak miły, że dał nam pokój z jakimś takim ładnym widoczkiem. Masz chillerę?
Chillujesz sobie? Odpoczywasz? Zmęczyłeś się?
Będę budował statut może Lego.
Tak nam się doba przesunęła przez tą podróż i przez tą późną drzemkę chłopaków, że późno dzisiaj pójdziemy spać. Tak już bywa. Trudno. Pokażę Wam kilka rzeczy, które kupiliśmy. Stosunkowo krótki pobyt w galerii, ale owocny, prawda?
Owocny, no.
Jesteś zadowolony z zakupów?
No, kurczę, trochę dałem ciała, bo ubzdurałem sobie, że mam inny rozmiar spodni. I wiesz, i myślałem, że będą wszystkie te rzeczy, które sobie...
A, i pan ci ściągnął z magazynu, tak?
Tak, a nie było i tak tego rozmiaru.
Aha.
No, a sprawdzałem jakby, wiesz, szedłem z myślą, że wszystkie rzeczy, które są, które miałem wybrane na stronie, są na stronie, a tu...
Są tam w sklepie. Ale to nic, można znaleźć jutro.
Ale jedno... No, można.
Może w tej Zarce, co jest koło Pałacu Kultury. Blisko jesteśmy.
Okej.
Sprawdzisz. Ale ogólnie owocny wypad. Pierwsza rzecz, którą kupiliśmy, to case do tabletu. Mamy od jakiegoś czasu, ale bardzo, bardzo się z nim tak jak z jajkiem obchodzę, dlatego że nie mieliśmy case'a i się nie mogłam zebrać, żeby zamówić. W Arkadii jest sklep flagowy Samsunga, także od razu wpadliśmy do sklepu
Tata, patrz, bo zamieniałem płyty.
i fajnie, bo pan jeszcze zrobił promkę, atrakcyjną cenę, także to są plusy robienia zakupów stacjonarnie, że jak się trafi na jakąś taką przemiłą osobę, to nawet czasem się uda rabat uzyskać. Trochę się martwię, bo to wygląda na granatowe, ale nie, pan powiedział, że jest czarny. Czarny, spoko. Taki case to za chwilę założymy, jak dzieciaki pójdą spać. Jutro na chwilę spotkamy się z Agą, dlatego że mamy spotkanie w szwalni, bo jutro odbieramy kolejny, kolejny, kolejny prototyp nosidła. Już mam ogromną nadzieję, że jesteśmy na końcówce tworzenia go. Mam nadzieję, że ten jutrzejszy prototyp będzie już taki satysfakcjonujący, dlatego że my przyszłyśmy, o Jezus, taką drogę. Pierwszy prototyp, który czasem noszę, to był prototyp, który stworzyłyśmy tak bardzo na szybko, żeby zobaczyć, jaki ten proces tworzenia tego jest, żeby zobaczyć, no wiecie, żeby na czymś pracować, pomimo tego, że wiedziałyśmy, że ono tak nie będzie wyglądało i pracowałyśmy cały czas nad designem, nad wyglądem, nad jakimiś szczegółami, napami, guzikami, tego typu rzeczami, detalami. Wiedziałyśmy, że ono tak nie będzie wyglądało, ale chciałyśmy mieć jakiś punkt odniesienia i na czymś sobie testować, sprawdzać, jak co wygląda, tkaninę też sprawdzić. Czasem jak widzicie mnie w nosidle, to to jest nasz pierwszy, zupełnie pierwszy prototyp, jaki powstał. To nosidło tak nie będzie wyglądało. No, może jakimś cudem, jeśli jutro odbierzemy to nosidło i ono będzie trafione.
Co jutro?
Jeśli się okaże, że to nosidło wygląda dobrze, to może się z Wami podzielę tym wydarzeniem.
Pokaż, jestem.
No, w każdym razie widzimy się jutro na chwilę z Agą i pomyślałam, że wezmę jej ten balsam do ust Summer Fridays, dlatego że ja wiem, że ona bardzo chciała ten produkt, a Aga i galerie handlowe to nie jest to. Aga nie chodzi do galerii handlowych, więc stwierdziłam, że skoro już jesteśmy i akurat mamy się jutro zobaczyć, to wezmę jej ten balsam, na pewno się ucieszy. I ostatnia rzecz, słuchajcie, to jest taki złoty strzał, to jest absolutny hit. Z jeansami mam ogromny problem, dlatego że czasem są za luźne w pasie, czasem są za szerokie, czasem są za wąskie w udach.
Zawsze coś jest nie tak, a w szczególności w Zarze to ja już naprawdę nie mogę znaleźć dobrych jeansów i jedne, które znalazłam, pokazywałam chyba Wam kiedyś na vlogu, wydaje mi się, mam je na przykład na sobie teraz.
Co to znaczy, że oknie?
Jedną z par, które całkiem lubię, one wyglądają tak i jedyne, z czym czasem mam problem, to że ta nogawka jest tutaj troszkę za szeroka. I jakoś tak ten krój, lubię je, zrozumcie mnie źle, ale czasem brakuje mi takich spodni, które nie są rurkami obcisłymi, ale też nie są takie szerokie i znalazłam ideał.
Przegrywa. Zabawy. Bawimy się i nie Jak ktoś się odezwie, to przegrywa.
Ideał, jak one leżą w pasie, pupa, no wszystko, wszystko siedzi, już mierzę. Dobra, uwaga.
Rysunki.
Tada! Nie widzicie nogawki. Pupa, wysoki stan. Idealnie tutaj sięga do pępka. Idealnie. Tu jest wąsko. Pupa wygląda świetnie.
Jakbym umiał gwizdać, to bym zrobił jak na kreskówkach, tak.
<laughs> Nogawka jest prosta. Nie są ani wąskie, ani za szerokie, no idealne. Jezus, jak się cieszę, kupię sobie w każdym kolorze. Podobają Ci się?
Bardzo.
Ja też się sobie podobam. Ale czad! <laughs>
It's been such a long time, but tomorrow's Christmas Day, and I am on my way. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. Ooh. I can't wait to hold you. We'll be sitting by the fire and watch our favorite movies on TV. We can do what we want to do. Walk under.
Słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego vlogmasa. Jest godzina... Rozglądam mi się telefon. Nie. 1:29. Siadam jeszcze do montażu. Muszę dokończyć, żeby jutro ten vlogmas poszedł trochę szybciej niż godzina 22. Boże Święte. No dzisiaj nie wyszło to najlepiej, ale ważne, że poszedł. Tak? Ważne, że poszedł. Także siadam, montuję i idę spać, bo jutro czeka nas bardzo, bardzo taki... No mamy napięty grafik. Napięty. No, zaczynamy od szwalni, także widzimy się w następnym vlogmasie.